Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i doczekaliśmy się nowego eventu w Overwatchu, mianowicie Halloweenowy Terror, czy coś takiego to się teraz nazywa. Dostaliśmy całą masę nowych skórek i to bardzo fajnych skórek, dużo ładniejszych skórek niż w poprzednim evencie tym sportowym, olimpijskim. Dostaliśmy teraz skórki nawiązujące do Halloween. I wierzcie mi, przejrzałem sobie je mniej więcej, są świetne i z tej okazji postanowiłem moje pieniądze, które zgromadziłem przez ten cały czas na Battle.necie, zamiast kupić jakieś tam gierki w przyszłości, która wyjdzie, kupić sobie jednak 24 skrzyneczki, moi kochani. Jedną dostajemy za darmo od razu. Oczywiście resztę możemy sobie farmić podczas grania, ale ja stwierdziłem, że sobie kupię te 24 skrzynki, pomimo tego kryzysu mojego. No ale pieniędzy z Battle.netu nie wydam niestety na nic innego niż na rzeczy z Blizzarda, tak więc postanowiłem, że nagrodzę Blizzard moimi marnymi 20 dolarami i kupię sobie te zarąbiste skrzyneczki, moi kochani. Co? Otwieramy. Otworzymy sobie te 25 skrzyneczek, a później przejrzymy sobie, moi kochani, co tam nowego dostaliśmy. Ok? Ok. Tak więc życzcie mi szczęścia, bo marzy mi się skórka do Soldiera i skórka do Symmetry, wampirzyca, z tych co gram. Zobaczymy, zobaczymy, bo już tam nie pamiętam, wczoraj w nocy to przeglądałem i jedziemy. Pierwsza skrzynka, trzymajcie kciuki. Okej, jedno graffiti na razie mamy. Te, które są oznaczone nietoperzami, to są te nowe. To szału nie ma, powiem wam. No, otwieramy kolejną. O, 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 o! O, do Anny nowy skin. Jaki ładny. Panie. Fajnie wygląda, naprawdę mi się podoba. Ojerona. Ale potem wam pokażę, jak fajnie wygląda intro w nim. Tutaj mam duplikat, kwestię i skórkę do Divy. Mam ładniejszą. Dawaj, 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 dawaj. To jest legenda, legenda. Znowu fiolet. Cholera, kasa. Ale kasa to też nieźle. Mam 1060, to coś kupię. O, graffiti Lucia. O, jak fajnie biorę. Portret. No, waluta zawsze spoko. Ile tu tego jest? 150, dobra. 22 szanse na wampirzycę Symetrę.
O, fiolet! To emotka. Poza dla Widowmaker. Bardzo śmieszna. Najbardziej mnie rozbraja. Wszyscy bohaterowie dostali pozę nagrobkową, że tam wyciągają rękę z grobu, a Widowmaker, <laughs> jak widzicie, dwie nogi. Okej, zawsze spoko. Emotka, kwestia emotka. Zobaczymy, co to za emotka. Ale lepszej nie mam. Skórka do Roadhoga. Kwestia mnie tu nie interesuje. Otwieramy kolejną skrzynkę. Trzymajcie kciuki. Cholera. Duplikat do Bastiona. Graffiti. Oj, co? I portret gracza, serio. Dobra. Nawet nie sprawdzamy tego. Dawać następne, dawać legendę proszę jakąś w końcu. No nie. Najgorszy drop ever. Jaki może być jeden niebieski. O, to mi się podoba. Ten kufel. O, graffiti dla Divy fajne. Nie powiem, ale jakie ja mam? GG. A się zastanowię potem, którego będę używał. 19 szans na wampirzycę Symmetrę. God damn it. No nie. Już miałem to graffiti, bardzo podobne miałem. Co to ma być? No ale duplikat kolejny, to trochę hajsu wpadnie. Ech. Go, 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 go! Fuck, same niebieskie. No, do Reinhardta poza, zawsze coś. Duplikat, skórka. Ech. 17 szans. Nie mam pytań. Portret gracza. O! Te graffiti mi się bardzo podoba. <laughs> Skin, o, fajny skin akurat do niej, ten mi niepotrzebny, ale zawsze lepiej mieć więcej, prawda? No! O, prezentacja zagrania do Lucia. Chyba mam nim prezentację zagrania. Zobaczymy jaka. To jest duplikat i halloweenowy portret gracza. Serio. Ja najwięcej gram Luciem akurat, tak więc żałuję bardzo, że nie ma dla Lucia tutaj żadnej skórki takiej. Graffiti dla Any, użyjemy sobie go, bo fajnie wygląda. 15. Czy to będzie warte 20 euro? Żadna legenda nie poleci, trochę słabo, ale okej, mamy... Uuuu! Panowie i panie, to jest świetne, świetne intro. Patrzcie.
No dobra, to jest emotka. Szału nie robi, ale zawsze lepsze niż nic, bo akurat nie mam na Reinhardta nic, a czasem używam. O, podoba mi się. Dawajcie legendę w końcu. O, dwa fioletowe. Serio? Duplikat tej skórki? No ale 50 zawsze do przodu. No i waluta. 150, no i super. 1300 mam, to coś kupimy. Dobra. Dajcie legendę w końcu. O, jest legenda! Goddammit, dawać! Aaaa. Aaaa. Nie będzie, bo tamta mi się nie podoba, bo mam też legendę jedną. O, Mercy, jak ładnie nagrobek dostaliśmy. Graffiti, graffiti. 12 szans na symetrę. Uuu, zombie Zenia. Chyba się przerzucę na Zenyattę jednak. Zamiast Lucia. Szkieliata. Graffiti, graffiti, graffiti. O, ładne. Dawaj. Go, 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 go! Legendę! No nie, nie może tak być. Tyle pieniążków. O, to jest całkiem sexy. Znaczy ten poza. Jaką ja mam dla Mei? A niech będzie. Duplikat. No trochę duplikatów nam wpadło, tak więc hajsu też nam trochę wpadnie. To sobie tą symetrę najwyżej się kupi. Nie, że symetry się nie gra, ale... Uuu. Dwa. Portrety gracza. Wow. O.
Are you scared?
9. Duplikat. Kwestia.
You are already dead.
Poza niech będzie. 8 szans. Fuck! No do Zenyaty mamy komplet. Prawie. Duplikat, duplikat. 1400. Jest legenda! Panie, panie! Aaaa! Ale szczerze mówiąc, to zastanawiam się, czy nie kupić kiedyś sobie tej skórki. I weźmiemy. Mogliby zrobić z jakąś dynią czy coś. Dawaj. No i waluta znowu. I poza dla Mei. O! Mei akurat dużo gram. 6 skrzynek. Panowie i panie. Legenda! O, do Roadhoga ta skórka tematyczna. Ładnie. To mi się podoba. Graffiti, graffiti, graffiti. 5 skrzynek.
Legenda! Uuu, ale kurczę, podoba mi się ta skórka. Ale jeszcze bardziej mi się podoba ta, którą mam. Ale dobrze, warto mieć na pewno. Cholera, znowu to, drugi raz. Coś czuję, że tego nie będzie, że nie będzie już legendy ani fioletów. O, jest fiolet! Do Any intro, z tego. O, będę miał do Any znowu komplet też. No, użyjemy tej skórki nowej i zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Portret, graffiti, kwestia, okej. Trzy skrzynki? Trzy skrzynki? O, jest fiolet. O! Jest! Jest! To mi się najbardziej podoba z tego całego <laughs> eventu. Będę musiał pograć kilka playek. Okej. Czy ona ma takie słabe pozy, ta Symmetra. Dobra, dwie skrzynki. Dwie skrzynki. Panie i panowie, nadszedł ten wielki moment, w którym... Zresztą sami zobaczmy. God damn it! Poza dla złomiarza, spoko. Poza nie mam dla Soldiera.
Give me a break.
Duplikat grafiki. 1500 golda, no to spoko. To stać nas na dwie fajne skórki. Okej, przejrzyjmy, co oni tam dostali. Ile mamy nagrania, powiedzcie wy mi. Mamy 11 minut, to nie ma źle. A więc tak, złomiarz dostał świetną skórkę. Od razu się zakochałem w niej. O Jezus, wiecie, co mi to przypomina? Michaela Jacksona z teledysku Thriller. I to chyba jest specjalnie tak zrobione. Genialnie wygląda. Broniek wygląda jego wtedy. Uuu, taka czerwona. Tam dalej jest? Aha, ten gran, ten. Ej, to się zastanawiam nad tą skórką, bo czasem gram tym żołnierzem. Co tu dostał? Aha, graffiti to mnie nie interesuje. Żniwiarz, moi kochani, też dostał fajnego skina. O kurde, 3 koła. Ale jest świetny ten skin. No i bronie ma ładne również.
Dostał również tą prezentację zagrania, którą właśnie chciałem sobie. Ona 750 aż kosztowała, tak więc warto było na pewno. Dostał też zwycięską pozę. Mam taką, a jeszcze jest taka. Z tymi nagrobkami wszyscy dostali. On chyba ma najładniejszą. Ale nim na tyle rzadko gram. Okay. Złomiarz dostał skórkę za 3000. Doktor Złomustein. Może mi wypadnie do tego 1 listopada. Prezentacji nie dostał. No i tam widzieliście nagrobek. Nie będę wam tutaj przedłużał tego. Zenyatta, no dostał skórkę, którą akurat odblokowałem. Świetna sprawa. Prezentacji zagrania nie dostał. Graffiti, kwestie, zwycięską pozę chyba dostał. Nagrobek, no właśnie. Dobra. To już zresztą mamy. Okej. Zarya. Nie dostała skina. Nie dostała prezentacji zagrania. Dostała tylko nagrobek. Tak więc nie będę wam go pokazał, nie będziemy przedłużać. Ten mistrzu nie dostał nic, nie dostał tego skina. Właśnie, jakiego miałem wcześniej skina? Safari. No nie, to mi się zdecydowanie bardziej podoba. Krywca? Marine, o! To już coś fajnie. No, to mi się chyba najbardziej podoba u niego, ale okej. Dostał nie prezentację zagrania, a zwycięską pozę. Nagrobek. Fajny. Wieprzu, moi kochani, jak widzicie, ten piękny skin już jest mój. Prezentację zagrania nie dostał, graffiti, kwestię zwycięską pozę, nagrobek dostał również. 220 aż ten kosztuje, goddammit. Trupia wdowa nie dostała skina, o ile się nie mylę. Nie, nie dostała. Kurde, nie dostałem za preordera, ale bullshit. Dostała nagrobek, który widzieliście, jest świetny. <laughs> Najładniejszy z wszystkich. No nic nie dostała oprócz tego. Torbjorn nic chyba też nie dostał. Jeżeli chodzi o skiny, nic. Prezentacja zagrania nic. Zwycięską pozę dostał. O, jakiegoś młota tu mam, a miałem podstawową. Co to ma być? Używaj. I dostał nagrobek. Fajnie, bo jakby wieżyczka stała na tym grobie albo coś, to było ciekawe. Symmetra, moi kochani. Dostała skórkę wampirzycę, która jest genialna. Broń wygląda badass. A dopiero co kupowałem specjalnie skina tego, bo mi się też podobał. Ale okej, pomyślimy nad tym skinem. Jeszcze mamy taką i taką, to nie. Są rzeczy, które najbardziej mi się podobają. Prezentację zagrania, bestie, zwycięskie pozy też ma, dostała nagrobek również. O, ładny. Świecący taki, jak znicz by się na nim świecił. Okay, Smuga nie dostała skinów.
Te stworze odblokowałem dla niej. Smuga. Zwycięską pozę dostała o taką. Mogłaby mieć tak te pistolety w dwie strony. Ale nie narzekam. Nie gram nią. I nie dostała intra również. Pewnie dostali tam, każdy dostał też kwestie i graffiti, ale tego nie będziemy przechodzić, bo kwestie są naprawdę średnie. I to jest skin, który mi się najbardziej podoba do Reinhardta. Ale powiem wam, że jak już mam teraz drugi ten legendarny, to on też ładnie wygląda. Nie wiem, na co się zdecydować. Napiszcie w komentarzach. No i dostał halloweenowego skina takiego, który też jest świetny. God damn it. Ale mi się podoba. Widziałem, że Jabłko go od razu kupił. Prezentację zagrania. Nie dostał, dostał emotkę, którą właśnie mam. Bang! May. Skórki nie dostała, emotki nie dostała, dostała prezentację zagrania. Słodkie bardzo. No i nagrobek dostała również. Proszę bardzo, który zresztą odblokowaliśmy. McCree! Nie dostał skórki, z tego co kojarzę, nie. Emotki też nie dostał. Zwycięską pozę dostał. Całkiem ładnie wygląda. Prezentacji również nie dostał. Łaska! Dostała skina, moi kochani, i to nie byle jakiego. Wiedźmę za 3000. Sam skin bardzo ładny, bardzo pasuje do niej. Ale, moi kochani, ale broń. Powiedzcie, czy to nie jest zajebiste. Dostałem miotłę. Jeszcze jakbym miała skina, znaczy emotkę, na którym mogłaby latać na tej miotle, to by było w ogóle wypas. Prezentacji nie dostała, dostała nagrobek. Ładnie, ze skrzydełkami. Lucio nie dostał skórek, ale dostaliśmy, no, mamy nowego skina dla niego, zwycięskie pozy. Nagrobek ładnie wygląda, ale szkoda mi trochę 200 aż na niego. 6 emotek. Aha, no bo jedno jest z tego, dobra. Prezentacji też nie dostał. Okej. Więc Hanzo! Hanzo dostał na chyba najładniejszego skina. Wiem, że do wszystkich to gadam, ale naprawdę Hanzo ma super skina. No kurde, miazga. Panowie, panie. Powiedzcie, czy to nie jest piękne.
Ale okej, co tam dostał? Tego nie dostał, tego nie dostał, zwycięskie pozy, nagrobek, z łuk, kołczan, emotki nie dostał. Dostał pewnie kwestie graffiti. Genji nie dostał skina. Strasznie mnie to zmartwiło, bo Genji moim zdaniem ma słabe skiny, mi się nie podobają te skiny bardzo. Te Beduiny to już w ogóle. Ta jest jeszcze taka znośna. Ta była bardzo ładna, ale nie udało mi się jej kurczę wydropić. No ale to miazga. Łach. Szkoda. Prezentację zagrania dostał taką. Też mi się przypomina Metal Gear Rising Revengeance. Graffiti, zwycięską pozę dostał oczywiście, nagrobek. Tym smokiem świetnie wygląda. Ach. Fajne rzeczy, fajne rzeczy, trzeba pograć. Skórek nie... O, dostała Mara. Uuu, nawet nie zauważyłem, że taką ładną dostała. Wow. Mamy stać tylko na dwie i na co się tu zdecydować? Wy mi powiedzcie. Napiszcie mi w komentarzach, co byście brali. Nie, bla, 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 bla. Nic z tych ciekawych. Nic z tych nowych znaczy. Prezentacja zagrania nie dostała. Zwycięskie pozy. Nagrobek. Spoko. D.Va! Skórki nie dostała, moi kochani. D.Va ma całkiem spoko skórki. Zwycięskie pozy. Całkiem fajnie, tylko nie widać, że to D.Va. Chociaż po tych graffiti widać. Prezentacji zagrania. O, mam już dwie. Wow. Bardzo fajnie. Kwestie. Ten LOL mi się najbardziej podoba. LOL, a w polskiej wersji to śmiesznie brzmiało. Ha! LOL!
Happy Halloween!
Happy Halloween! 75, to szkoda, powiem wam. Ja miałem GG, a to mam Boo. A, do wszystkich było. A nie, bo do niej coś dostałem przecież. Który ja używam. Ej, dostałem do niej jakąś specjalną. A mniejsza z tym. Ogarniemy to później. Bastion, moi kochani, skórka z BlizzConu, jak widzicie, już jest dostępna. Bardzo się ładnie prezentuje. Na obrazku wyglądała tak średnio, ale w grze wygląda naprawdę ładnie. Bastion dostał Halloweenową również, która, ja wiem, jest bardzo słaba. Najsłabsza chyba. Najsłabsza z wszystkich. Emotki nie dostał. Kwestię, o, czy Halloweenową kwestię dostał.
Jego kwestia to jest w ogóle żart jeden wielki. Prezentacja zagrania, zwycięskie pozy. Nagrobek. Fajne, fajne, fajne. Jedno z fajniejszych. No i Ana. My god, ten skin to jest coś pięknego. Emotka w tym skinie. <laughs> Coś pięknego. Jest na herbatkę? Czekajcie. Chcę wam pokazać prezentację zagrania. Jak genialnie wygląda. <laughs> Jej, aż bym sobie kupił normalnie. Tylko że ja nią nie gram, ale tak myślałem, że trzeba by zacząć. I broń jak wygląda tego ładnie. Chyba se pogram nią. Złota też całkiem sexy, jak wiadomo, jak zawsze. No i to by było na tyle, moi kochani. Dzięki wam wielkie. Postaram się wam nagrać Brawla, tego, który jest tutaj dodatkowo. Chociaż nie, w piątek go nagramy z chłopakami. Tak więc dzięki wam wielkie, to by było na tyle. Widzimy się, moi kochani, w następnym filmie. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co byście kupili za tą kasę, bo się nie mogę zdecydować. Pa, pa!